Ty, on wleci w górę. Jakbym w górze wyskoczył, ciekawe jakbym. Czy zginę, czy co się stanie? Stestuję. No.
Primary objective is to eliminate all enemies.
Chłopy to są.
Enemy dropping into the AO.
Bez kawa jest. Kurwa, to jest drugi jeszcze. Dobra, ja uciekłem stamtąd. <laughs> Ale to jest jazda. Nie da się.
Your teammate has entered the gulag.
<laughs> Lecę na spadochronie pod teksturami.
Surviving earns them redeployment.
Znaczy, zeskoczyłem stamtąd, gdzie byliśmy. Udało się! Jestem!